Proszę. Dzień dobry. Miło widzieć, dzień dobry.
Wystawę karykatury.
Zapraszam Państwa teraz na spacer po Nowej Suchej.
Przeszliśmy do kolejnego pomieszczenia, które piękne pomieszczenie. Pani Jolu, parę słów o tym, gdzie jesteśmy.
Witam Państwa serdecznie na przedpremierowym spotkaniu dotyczącym sztuki Śluby Panieńskie Aleksandra Fredry. Organizatorem tego wydarzenia jest Fundacja Inicjatyw Patriotycznych, współorganizatorem Miejski i Gminny Ośrodek Kultury w Łochowie. Projekt Śluby Panieńskie w sieci został dofinansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego ze środków Narodowego Centrum Kultury z programu Kultura w sieci. Witam serdecznie pana burmistrza Łochowa Roberta Gołaszewskiego z małżonką. Witam serdecznie pana Pawła Skupińskiego, wiceprezesa Fundacji Inicjatyw Patriotycznych. Witam serdecznie panią Jolantę Karczewską, kustosz skansenu architektury drewnianej w Nowej Suchej. Witam serdecznie przedstawicieli Nadbużańskiego Parku Narodowego, pana Marcina Dolata, pana kierownika Dariusza Stopę oraz pana Władysława Krysika. Witam serdecznie proboszcza parafii Trójcy Świętej w Sulejowie, księdza Józefa Rutkowskiego. Witam serdecznie dyrektora Miejskiego Gminnego Ośrodka Kultury w Łochowie, pana Artura Lisa. Witam serdecznie pana Waldemara Górskiego, przedstawiciela Solidarności Walczącej. Witam Julię Sawicką z Teatru Oktaryna. Witam pana Jacka Figiel, współorganizatora Społecznego Komitetu Organizacyjnego Obchodów Patriotycznych. Witam panią dyrektor Publicznej Katolickiej Szkoły Podstawowej w Julinie Kaliska, panią Małgorzatę Siuchta. Witam serdecznie pana Tomasza Truszyńskiego, operatora filmowego. I witam serdecznie panią Katarzynę Kownacką, reżyserkę filmu, którego dzisiaj zobaczycie.
Szanowni Państwo, ja bardzo chciałbym podziękować tutaj pani Katarzynie Kownackiej za to, że postarała się o te działania teatralne w tych trudnych czasach pandemicznych, że udało się stworzyć ten projekt, który za chwilę zobaczymy.
Szanowni Państwo, z tego miejsca pragnę podziękować panu prezesowi Piotrowi Rzewuskiemu, pani Katarzynie Katarzynie Kownackiej za to, że ten projekt Państwo realizujecie w Łochowie. Z niecierpliwością czekam na to, co zobaczymy na ekranie. Dla mnie to wielka niewiadoma, nie wiem. Też byłem nagrywany, ale nie jako aktor na scenie, także nie będę zabierał czasu. Życzę Państwu dobrych doznań, a dla fundacji mogę zagwarantować, że jeżeli pojawią się kolejne projekty, to jesteśmy jak najbardziej na tak. Bardzo Państwu dziękuję.
Pani Kasiu, dlaczego Fredro? Dlaczego taki Fredro?
Ja jestem za tym, że ci młodzi ludzie, których zobaczycie i którzy są tutaj między nami w tej chwili na widowni, oni wnoszą sami ze swojej młodości, ze swojego XXI wieku, ze swoich komórek, ze swojego internetu, oni wnoszą tą współczesność jakby, tak? A to wszystko, co jest udziwiane w teatrze, co jest po prostu jakąś taką dziwną formą robioną według mnie sztucznie, to burzy klasykę. A klasyka po prostu sama w sobie, ona się broni i ona się broni czasem bardzo drapieżnie. Ona potrafi takiego reżysera, który się na nią porywa, utopić kompletnie. Także ja nie chciałam tak bardzo ryzykować.
Ja dodam jeszcze, słuchajcie, że tutaj nasza młodzież nie jest przygotowana na te odpowiedzi, trochę ich zaskoczyliśmy, także no, trzeba im trochę otuchy w tych odpowiedziach dodać, klaszcząc co i raz. <laughs> Zupełnie inaczej, słuchajcie, jest na żywo, zupełnie inaczej przed kamerą. To jest zupełnie inna trema. Czytam. Młodzi i klasyka. Czy to ma sens w XXI wieku, gdzie priorytetem jest technologia, internet, multimedia? Jakie są wasze odczucia? Zaczynam od najodważniejszej, tak?
Nie. Ja nie umiem używać mikrofonu, więc może nie powinnam się wypowiadać na początek. Ale tak naprawdę przyniósł to Albin, w sensie przyniósł to, czyli scenariusz. I do końca my nie wiedzieliśmy dlaczego. Tak naprawdę chcieliśmy coś o miłości, coś potencjalnie lżejszego. A ostatecznie wyszło, że dosyć się w to zaangażowaliśmy emocjonalnie i tak naprawdę robiliśmy to przez cały rok. <laughs> Tak można tak powiedzieć. Jeśli ja bym miała sama odpowiadać na to pytanie, to powiedziałabym, że to nie tak, że w związku z tym, że mamy i komórki, i telefony, to nie interesuje nas klasyka, wręcz przeciwnie. Jakby młodzi ludzie chcą poznawać te pierwotne wartości i wręcz im do nich tęskno, o tak bym powiedziała. Więc może my...
Skończę. Chciałam powiedzieć, że podświadomie mogliśmy, album właściwie wybrać ten scenariusz. A później się okazało, że tak naprawdę chcieliśmy wyciągnąć te swoje, czyli te podstawowe wartości, które każdemu człowiekowi są potrzebne i no dobra, już skończę. <laughs>
Moim zdaniem to, co te wszystkie wartości, które były kiedyś, to one cały czas są w nas, są cały czas obecne. I myślę, że no, są teraz te telefony, ale tak jak kiedyś była miłość, tak jest teraz cały czas.
A ja dodam, że uważam, że klasyka połączona właśnie dzisiaj z rozwiniętą technologią pozwala nam właśnie jakby brnąć do poznawania tejże klasyki, ponieważ teksty książek, wierszy są teraz dostępne normalnie w internecie. Mamy do nich dostęp, bardzo prosty dostęp.
Sztukę dziewczyny ją pocięły po prostu brutalnie, także ja przepraszam ludzi, którzy bardzo cenią sobie, że wszystko jest po kolei, ale gdyby było po kolei, to jeszcze z tym naszym wstępem trwałoby 5 godzin. Także może chwalmy Pana, że one to tak zgrabnie pocięły. Mam nadzieję, sens w tym jest. Z punktu widzenia Gustawa opowiadamy historię, tak po mojemu.
Dzień dobry. Pan burmistrz mówił o tym, dlaczego w Łochowie. Cóż, dlatego w Łochowie, że tutaj po pierwsze spotkaliśmy tą wspaniałą młodzież. Brawa dla nich jeszcze raz, tych braw jak najwięcej. A po drugie spotkaliśmy zrozumienie, pomoc pana burmistrza, Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego, Muzeum Architektury Drewnianej w Nowej Suchej, a przede wszystkim rodziców naszych aktorów, którzy wspomagali nas w trakcie realizacji i którym serdecznie za to dziękuję.
Dzień dobry, ja chcę w imieniu fundacji i wszystkich nas tu po prostu powiedzieć dziękuję.
I nie ma dnia, gdzie tam dnia, godziny, żebyś czegoś nie zbroił.
Niestety.
Ale mi się pan Gustaw nie podobał wcale.
Klara Justyna Nowak.
Radost, Hubert Grolek.
Klara Juliana Rzymska. Setnica Natalia Kownacka.
Gustaw, Szymon Chmielewski.
Albin Michał Bębenek.
Pani Dobrujska, Karolina Pękala.
Aniela Kinga Grzemińska.
Ja jeśli mogę, to przez ten czas chciałabym powiedzieć, że dopiero z Państwem tutaj, może mnie słychać i tak, ja zrozumiałam, o czym ja to zrobiłam. Także dziękuję. <laughs> Według mnie to jest o tym, że po prostu ci młodzi ludzie mają prawo głosu i to jest po prostu dla mnie samej zaskakujące. Także ja to dzisiaj tak zobaczyłam.
Dobrze, że wcześniej tego nie wiedziałem, bo bym się mocno martwił, jakbym się dowiedział, że nie wie, o czym robi sztukę. Proszę Państwa, chciałem przedstawić fundację, która była organizatorem tego wydarzenia. Poproszę Pawła Skupińskiego, Jarosława Dąbrowskiego, to są wiceprezesi fundacji, członka zarządu Jolę Gorczycką. Jola tam rozdawała płyty. No i był jeszcze Jacek Figiel, ale uciekł. No takiego figla nam zrobił, że uciekł. I poproszę jeszcze na scenę realizatorów Tomasza Troszczyńskiego, który robił zdjęcia, Tomasza Koszelaka, który wspomagał Tomasza Troszczyńskiego. Reszty ekipy niestety nie ma, bo była zajęta innymi sprawami. A na zakończenie chciałbym serdecznie podziękować pani Anecie Kowalczyk za piękne prowadzenie i za tą gościnę, którą nam tutaj... Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam na poczęstunek, który jest tam w salce obok. Raz jeszcze dziękuję panu burmistrzowi Robertowi Gołaszewskiemu. Panie burmistrzu, pan się tutaj pokaże, tak. Bez takiego wsparcia duchowego pana burmistrza nic byśmy nie zrobili. Dziękujemy bardzo, dziękujemy państwu.